Cześć, siemanko, pokażę wam dzisiaj 10 meta broni, które są dostępne w sezonie 5 z dnia 15 sierpnia, więc zapraszam do oglądania i zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz. Pierwszą bronią, zaczynając oczywiście od końca, będzie to BAL 27. Zrobiony to oto w taki sposób. Tłumik jest ten nowy z sezonu 5. Lufa to jest ta długa lufa. Celownik to zależy od preferencji. Mi się najlepiej gra oczywiście z tym Jackglassem. Do tego bierzemy ciężki chwyt i magazynek i strzela to dokładnie otóż i to tak. Tu będzie pokazany recoil. Całkiem prosta linia, patrząc jak na... I tu wam pokażę z przytrzymaniem. Idzie to całkiem do góry, ale to przez to, że jest magazynek duży, więc to na pewno będzie szło, bo widzimy, jaka jest długa linia tutaj. Jest to na miejscu 10 oczywiście. BAL 27. Tu wam jeszcze pokażę wszystkie te jakby wszystkie statystyki, które dodają każda rzecz. I to jest BAL 27. Na miejscu 9 jest MCW. MCW oczywiście z zestawem do przeróbki. Oczywiście mamy tutaj założony to, lufa, amunicja o zwiększonej wadze i magazynek. A strzela to dokładnie tak.
Całkiem szybki ma time to kill. Na miejscu ósmym jest Spaz, strzelba. A jeszcze wam pokażę oczywiście rusznikarz. Mamy to. Mamy to. Czekajcie, to wam pokazałem? To o, dobra jest. Ta lupa. Laser pierwszy i bez kolby. I tutaj musimy kliknąć oczywiście na B, żeby przełączyć tak jakby tryb strzelania na ten taki ciągły, tak? Bez tego ciągłego przeładowania i bierzemy na taktyczny, żeby jeszcze zmniejszyć tak jakby ten celownik, tak jak widzicie, no te kreski się zmniejszają, czyli jest jeszcze mniejszy ten, że na dwa strzały zdejmujemy ziomeczka. Całkiem, całkiem spoko, to jest strzelba na blisko, oczywiście to jest jako broń na blisko zamiast PMA, więc całkiem spoko. Na miejscu siódmym jest tak, to jest ten RKM, ten z sezonu pierwszego. A, jeszcze rusznikarz to jest ten nowy uchwyt, ten tłumik, lupa długa, celownik jaki chcecie i kolba to jest ta przedostatnia. Strzela to w taki sposób. Nie wiem, mi się wydaje, że tu jest takie coś, że te pierwsze parę kul wystrzeliwuje się bardzo szybko, a już im dalej ten magazynek no jest tak jakby im dalej końca, to tym on bardziej się tak jakby większy recoil jest, patrzcie. Dziwnie tak takie w sumie wygląda to, o tu wam pokażę. Taki dosyć trzeba go kontrolować, trochę trudniej jest.
Na miejscu szóstym jest WSP9. Do tego mamy pod lufie to mamy BW4, ten nowy tłumik, długą lufę, 50 nabojowy magazynek i fabryczna kolba. Strzela to w taki sposób. Na miejscu piątym mamy Supri 46. Został zrobiony ten nowy tłumik, DR6, magazynek 40 nabojowy, kolba RS minus 9 i celownik. Ten jest najbardziej preferowany, no, nie wiem czemu, ale podobno przy innych jest jakiś bug, ale to nie wiem. Mi się dobrze z tym kółkiem gra tutaj, więc całkiem spoko jest. No i nie jest to broń na żadne dalekie dystanse, tak jak widzicie. To jest bardziej średni, bliski. Na miejscu trzecim jest SAW 545. A, jeszcze wam pokażę, jak on jest zrobiony, ciągle coś wspinam. Celownik to jest ten Eagle, dwójka, lufa pierwsza, ten nowy tłumik, z amunicja o zwiększonej wadze i magazynek 60 nabojowy. I tutaj oczywiście musimy przełączyć znów tryb strzelania na jednokulowy.
Jest to broń, która nie ma wtedy recoilu. I tak jakby to się lepiej opłaca strzelać na tym jednokulowym, bo tak jakby ta broń wystrzeliwuje dwa pociski w jednym strzale. Jak widzicie, jest 58 zamiast 3, zamiast 59. Więc to jest ta zaleta do tej broni, że ona też całkiem szybko zabija. A tak strzela na normalnym strzelaniu. Jest ten mocny recoil jest. Na miejscu trzecim jest Stawik. <laughs> Ten nowy chwyt, nowy tłumik, lufa długa, celownik też obojętnie, ten wiadomo, w jakiś tam scope'u, w jakiś sticku, na samym końcu to jest w scope'u już. I lekka kolba spray 34. A tutaj jest oczywiście, chodzi nam o sprint, żeby zwiększyć. I strzela to w taki sposób. Na miejscu drugim jest oczywiście Kar. Zrobiony oczywiście amunicja w zwiększonej wadze. Tłumik soniczny. Długa lufa. Laser. I celownik albo bierzecie tego, albo bierzecie ten sobie. Nie bierzcie tego, bo on ma zjebany ten właśnie to oko w środku ma zjebane.
I na miejscu pierwszym chyba nic dziwnego jest oto i STG. Magazynek 50-nabojowy, nowy tłumik, druga lufa, kolimator i kolba TR-70 o 9 combo. I to właśnie były 10 meta broni w sezonie 5 z dnia 15 sierpnia. Więc pewnie w sezonie Reload będzie wiadomo zmiana tych wszystkich nerfy i buffy. Na pewno do STG jakiś nerf wejdzie, bo jest to broń. To były te 10 zestawów mety. Jeszcze dwa piktogram gdzieś na koniec. Takie no recoil kompletne bronie. Więc to było tyle. Dzięki za oglądanie. Zostawcie suba, lajka, komentarz. Do zobaczenia.
Thanks for taking the time to watch this video.